Siemanko, z tej strony Pjoter, kurwa. Dzisiaj kolejny odcinek. Nie było odcinka przez dwa tygodnie, wiem o tym. Yy, dzisiaj chciałem pokazać zdobycz, którą znalazłem na złomie. Yy, kupiłem za fajne, za fajną cenę bardzo ten silnik, więc pokażę wam go i zobaczymy, co z nim będę robił. Jak widzicie, mamy tutaj silnik zero dziewiętnaście. Yy, kupiłem go za bardzo małe pieniądze. Tak, mamy wszystko w nim, skrzynia jest dobra. No, będzie wszystko piaskowane, myślę, a to jest taki projekt, no, wał nawet chodzi, to jest najlepsze. On chodzi fajnie, tylko jest problem, że jest luz góra-dół. Może słuchać? To jest luz góra-dół, nie wiem. Yy, co będę z tego silnika robił? On pójdzie do mojego ogara, no tutaj. Chcę zrobić z niego niezłą rakietę. Czyli chciałbym kupić do niego najlepiej wał wzmacnia-, na wzmacnianej korbie. Yy, do tego jakiś fajny cylinder pró-, spróbuję ogarnąć sobie na, nie wiem, sześciu kanałach. sześć, o, oczywiście czterdzieści milimetrów tłok. Yy, co jeszcze? No ogólnie takie przeróbki i do tego jeszcze pójdzie jakiś fajny gaźnik, myślę. Yy, chciałbym z niego tak wyciągnąć około trzech kółca. Z tego silnika było fajnie. Yy, w ogóle chciałbym wam przypomnieć, żebyście zostawili subika, lajka, lecimy po dwieście subów i nie zapomnijcie dać, e, dzwoneczka, bo to poprawia zasięgi, ogólnie widzicie moje odcinki. Mm, to było siedzenie. Jak tu mamy braki? Mm, nie mamy tutaj jednej szpilki. Ogólnie tak to wygląda, no. Na złomowisku. Numery silnika są starte. Ogólnie tu jest wszystko w nim. Tylko, yy, no mam. Właśnie, jeszcze co tu będzie wsadzane do tego silnika? Chcę tu wsadzić sobie C D I. Bardzo fajnie, myślę, że tu by pasowało C D I. Gwinty nieurwane, wszystkie dobre. Yy, brakuje trochę rzeczy, brakuje, ale to wszystko się kupi z czasem. I to będzie taki projekt, taki boczny. Yy, to tyle by było z tego silnika, jeszcze zaraz coś wam powiem. Jak widzicie, tutaj mam <laughs> jeden silnik z zero dwadzieścia trzy. I tu mam to nasze S trzydzieści osiem od Komarka. No i tutaj już pomału coś się dzieje. Ogólnie no, tu się tutaj kręci, pomału no, dystansuję sobie skrzynię całą. No i może w następnym odcinku będzie już skręcane to, bo tu już trzeba kończyć, no. No. No i no, taki silniczek, no. Dzięki, że oglądaliście, zostawcie suba, lajka i dzwoneczka strzelcie. To cześć. Yo.